Ale są też produkty i usługi bardziej złożone, takie, które wymagają tego, żeby też klienta zaangażować w ten proces, które wymagają pewnego rodzaju analiz, ekspertyz, czy ogólnie jakby trwa to troszeczkę dłużej, podzielone jest na etapy, chociażby jak tworzenie stron internetowych, tak? No więc krok po kroku pokażcie, jak wygląda proces współpracy, czego klient ma oczekiwać i co będzie po poszczególnym etapie dla niego istotne, co się wydarzy, jak to będzie dalej funkcjonowało. Przykładowo, pierwszym takim krokiem może być, no będę podawał na swoim przykładzie, bo to jest bezpieczne. Pierwszym takim krokiem będzie zaproszenie i odbycie takiej bezpłatnej konsultacji, która pozwala ocenić, z czym mamy do czynienia, jaki jest zakres potrzeb klienta, jakie są jego możliwości, problemy, które chciałby rozwiązać i tak dalej. Później jest oferta, tak, która potwierdza tą naszą rozmowę. Po ofercie zawieramy umowę i przystępujemy do pracy. Tak? Praca w zależności od wariantu może wyglądać w taki albo inny sposób, czyli najpierw możemy projektować ścieżki konwersji, możemy projektować interfejsy, możemy projektować samą grafikę, a możemy zrobić to na projekcie jakby gotowym i wtedy po prostu wysyłamy taką trzy przykładowe projekty, z nich można sobie wybrać i ten projekt już później kodujemy. No właśnie, później jest kodowanie, wdrożenie, instalacja tego wszystkiego, przekazanie danych do strony internetowej i oczywiście opieka, szkolenie, dostęp do materiałów i tak dalej, i tak dalej. No więc cały taki proces, który może nieraz się, wiecie, rozciągnąć tak naprawdę na tygodnie albo miesiące, więc warto, żeby klient wiedział, czego oczekuje.